To nie molesta skandal, chociaż kurew niedostatek. Wjebałbym wam na chatę, połknął was statek jak kraken. Nie zaklinam duchów dzieci, kobiet, starszych matek, was wrzucam do śmieci. Lądujecie na macie, to państwo to Polska. Chociaż dzieci nie umiemy, tu się liczy tylko forsa. No i te pazerne hieny, zagryzacie się jak dziki, gdy pora napomina. To państwo to Polska, te jebane świnie. Trzeba dać temu ucisk, trzeba dać temu dystans. Jesteś z Polski i kochasz ojczyznę, bądź jak mężczyzna, podłożyć Polsce, chociaż żyje się trudno. Nie traktuj barw biało-czerwonych jak gówno. Było nierówno, to czerwona słuchawka ogrywa rolę większą niż nadziei matka. Kocham Polskę, kraj z tradycjami starowarszawski, bo nic nie działa lepiej od czerwonej słuchawki. Łatam dziury jak szwaczka, naprawiam jak szewc, jestem dokładnie jak zegarmistrz muzykalny jak Szwed. Muzyka z tego miasta się unosi jak tlen, dla wszystkich kurew plaskać i czerwona słuchawka. Łatam dziury jak szwaczka, naprawiam jak szewc, jestem dokładnie jak zegarmistrz muzykalny jak Szwed. Muzyka z tego miasta się unosi jak tlen, dla wszystkich kurew plaskać i czerwona słuchawka. Słońce czy burza, trochę mnie to już kurza. Karma za duża, kiedy czas się przedłuża. Za dużo pięści, które idą w więzy. Rozpady więzów przez brak pieniędzy. Pytam Polskę, o co chodzi, o co chodzi z tą Polską. Gdzie jest jej ogląd i światopogląd? Jak dwa wagony, okradamy się wzajemnie. To wychodzi nam bezczelnie. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa, a dla mnie kawka. Jedna mała czarna, potem czerwona słuchawka. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa, a dla mnie kawka. Jedna mała czarna, potem czerwona słuchawka. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa, a dla mnie kawka. Jedna mała czarna i czerwona słuchawka Seba. Seba. Łatam dziury jak szwaczka, nawijam jak szewc, jestem dokładnie jak zegarmistrz muzykalny jak szewc. Muzyka z tego miasta się unosi jak tlen, dla wszystkich kurew plaska, czyli czerwona słuchawka. Łatam dziury jak szwaczka, naprawiam jak szewc, jestem dokładnie jak zegarmistrz muzykalny jak szewc. Muzyka z tego miasta się unosi jak tlen, dla wszystkich kurew plaska, czyli czerwona słuchawka Seba. Czerwona słuchawka Seba. Czerwona słuchawka Seba. Czerwona słuchawka to nas ponagla, chuj z tym do diabła Seba. Czerwona słuchawka Seba.
Potem długa, wiesz o co chodzi, tutaj temu towarzyszy nuta. Lubi też chodzić na drabinę, taką ma rozkminie. W głowie żelatynę pod nogami, mam margarynę. Wiesz o co chodzi, ja też. Ale powiem ci, że kot uśmiecha się doskonale do mnie i mówi ludzkim głosem, a nie ja bardzo cię proszę, daj mi chociaż dwa grosze, to kup i sobie go koszę. Albo kupię kuraka i będzie impreza kuba taka.
Łatam dziurę jak szwaczka, naprawiam jak szewc. Jestem dokładnie jak zegarmistrz, muzykalnie jak Szwed. Muzyka z tego miasta się roznosi jak tlen. Dla wszystkich kurek plaskać i czerwona słuchawka. Łatam dziurę jak szwaczka, naprawiam jak szewc. Jestem dokładnie jak zegarmistrz, muzykalnie jak Szwed. Muzyka z tego miasta się roznosi jak tlen. Dla wszystkich kurek plaskać i czerwona słuchawka.
Wady więzów przez brak pieniędzy. Pytam Polskę, o co chodzi, o co chodzi z tą Polską. Gdzie jest jej ogląd i światopogląd? Jak dwa wagony, okradamy się wzajemnie. To wychodzi nam bezczelnie. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa, a dla mnie kawka. Jedna mała czarna, potem czerwona słuchawka. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa, a dla mnie kawka. Jedna mała czarna, potem czerwona słuchawka. Chcesz tej Polski, to twoja sprawa.
Czerwona słuchawka.
Czerwona słuchawka, czerwona słuchawka i...
Czerwona słuchawka.
Czerwona słuchawka dwa tysiące dwadzieścia cztery, ja. Pozdro, elo.